Witajcie, nie było co nagrywać w ostatnim czasie, ponieważ zimowa aura daje swoje. Po świętach było takie chwilowe okno pogodowe, więc udało mi się zrobić to. Witajcie moi drodzy, wieje. Niestety muszę poprawić trochę ogrodzenie, ponieważ robiłem bez sznurka w nocy i mi zeszło strasznie, więc naciągam zaraz sznurek, robię tu ze siatką porządek i do przodu. Tu mam zestaw, który będę rozrabiał. Co ciekawe, zobaczymy jak w tym okresie co zrobię, bo coś tam mam podziałać. Patrzcie. Taczka stara perelowska. I kto produkował rączki? Romet. Jedna jak druga. Więc dało się, dało się. A teraz Chińczyk przyjedzie z gumą, która rozpadnie się w dłoni. Do później. Co będę wam mówił, po ciemku to nie robota bez lasera, a ja tak podszedłem do tego bez sznurka, bez niczego. Tu nawet bym powiedział, lekkie fale Dunaju są, ale chyba nie jest najgorzej, tak patrząc. Tu trochę tego wyprostowałem, tego jednego nawet nie patrzcie i tam idzie do tego jednego. Takie wiatr przekrzywi, tak, dobra, ale w miarę jest w linii, tak jak patrzyłem tam okiem. Nie robię tego od początku, tego ogrodzenia, więc nic, ale dużo roboty sobie narobiłem i podlewanie, widzicie. Nie, siatka mi przeszkadza. To jest najgorsze, ta siatka. Tu będę musiał zaraz kombinować co, gdzie, jak i w ogóle, żeby to podkopać. Ale z tej strony drugiej muszę dolać, bo jest do dupy zrobione. No i jak widzieliście, udało się trochę naprawić ten płot, ponieważ krzywo mi poszło to w nocy. Sznurek jednak robi swoje, więc z tego powodu jestem zadowolony. Jedynie na wiosnę zostaje naciągnąć siatkę, poprzymocowywać, może stare słupki te metalowe wytnę, bo szkoda, żeby po prostu one tam leżały. A dzisiaj zaraz Wam pokażę, na jakich projektach jestem, bo trzeba je zamykać pomału, ponieważ czas goni. Zaraz zobaczymy co i jak i w ogóle. Miałem dzisiaj coś działać tu przy tym, ale niestety aura jest jaka jest. Wałek już widzieliście. Chcę coś z tego ulepić, żeby to miało jakieś trzymanie i żeby wykorzystać te elementy. Tam kolega, kurde, już nie pamiętam imienia i nazwiska, Jarek? Pozdrawiam Cię, jak pomyliłem, to najmocniej przepraszam. Dawał pomysł, to wykorzystam, to spróbuję. Przy czym tutaj kolega Michał, sąsiad, pokazał mi, że to jest nierówno wspawane. To gdzieś z boku komuś poszło. Albo nie wiem, coś się tu wydarzyło, ale jakoś spróbujemy sprężynę odzyskać, tam zrobić ten łącznik i do przodu. A druga taka mała aktualizacja, bo to będzie szybki film, bo chyba obudowa termostatu była ostatnio w cytrynie. Udało mi się zakupić z minionej epoki oryginalne siedzenie do MTZ-a.
Cieszę się i nie cieszę się, bo z jednej strony będę musiał je wrzucić, a to ustrojstwo waży 36 do 38 kg i przyjechało na palecie, więc wiecie, swoje ważyło. No ale muszę zamienić ten taki produkt siedzeniopodobny, można powiedzieć, który jest w MTZ-cie, na coś, co jest spoko. Tu ma drobne uszczelki, ale tu wszystko to jest skóra. Bodajże chyba świnka. Więc wiecie, każda regulacja powinna chodzić, więc to jest sprawne. To jest sprawne. Z tym jeszcze nie wiem. Ale może coś wyjdzie. Zobaczymy. Czy to oparcie będzie chodziło. Będziemy tu pryskali dużo, dużo WD, ale nie jest w najgorszym stanie. No wiecie, inna stal, kompletne, więc na tym się skupiam. Może wrzucę taki krótki filmik, zobaczę, czy coś dzisiaj będę robił, bo patrzcie, aura nie dopisuje. Może jakieś sprzątanie. Zobaczę. A jakbyśmy się nie zobaczyli, to tutaj muszę zacząć to ciąć, łapać to, żeby to fajnie zrobić. Muszę zmierzyć jeszcze wymiar od kultywatora do wałka, jaki najlepszy jest, bo to trochę trzeba oddalić, żeby to miało luz taki. Nic, do zobaczenia. Dobra, moi drodzy. To chyba będzie elementem nośnym wałka. Tam to wytnę. Tu mamy 83 i muszę uciąć tak, żeby było 70, więc myślę, że ciachnę sobie górną i proporcjonalnie tu tą belkę wytnę, a potem wrzucę. Nic. Jak będę działał, będę informował. Dobra, moi drodzy, nie będę przedłużał, bo to nacinałem, ale wiecie, jak nie macie kątu prostego chociaż, to różne wygibasy tu wychodzą, to będzie szlifowane, tylko nie chcę teraz tego spawać i składać, tylko bym to złożył już na kultywatorze, żebym sobie tam złapał odpowiedni kąt, no i potem, żeby odpowiednio to doczepić. Tam leży profil. O, profilem tutaj, jednym, drugim, do wałka strunowego. No i oczywiście u góry pójdzie śruba, ale zobaczymy, jak to będzie, czy to będzie rzymska, czy coś z tamtym będę kombinował. Zobaczę, najpierw tamto będę musiał uciąć. Tu wsporniki też powstawiam, tylko to musi być równo zrobione, żeby to miało ręce i nogi, więc robota na dworze, no a dzisiaj leję, sypię, więc nie ma sensu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym.